Dobra, waszą pierwszą konkurencją. No kur... debilu! <laughs> Ostatnie słowo?
Sorry, przepraszam się. Już nie będę, obiecuję.
Dobra, jeszcze raz włączę nagrywanie.
Jak go zbanujesz, proszę. Naprawdę mówię. Mogę ci dać kopię, że zbanuj go na pięć złotych, dokładnie.
Będzie spokój.
Dobra, jeszcze raz ktoś się odezwie, ten, ten ma bana jak coś już. Już? Każdy gotowy? No i dobra.
Okej, teraz.
Stanie się do tego balona. No i ostatnia osoba, która zrobi to jako w sumie ostatnia, no przegrywa. No i możecie już...
Oh my goodness.
Nie można niszczyć, by the way.
No, zajebiście.
Serio, nie można niszczyć? Kur... Aha! Ej, dobra, czekajcie. <laughs> Jeszcze raz. Jak coś do tego. Yy, coś miałem powiedzieć, ale zapomniałem.
Spoko.
No startujemy.
Tak, dawaj, zaczynamy.
Let's go.
Dobra.
Let's go!
Już cisza, cyk.
Island S M P oficjalnie otwarte.
Dobra.
Uwięziłem sto youtuberów na jednej wyspie S M P otwarte.
Ale
Już mogę, bo wy przedłużacie już, jak coś.
O co chodzi?
Dobra, dawajcie, a mamy coś nagrywać?
No, Paweł.
Jak to?
Ja...
Ja nie chciał!
Waszą pierwszą konkurencją jest dostanie się do tego balona. No i ostatnia osoba, która zrobi to jako w sumie ostatnia, no przegrywa. No i możecie już...
Czy lecisz, kur...
A jak od, od mojego drewna?
Ja bym wam się radził już śpieszyć w sumie, bo niektórzy już idą, jak coś. Na razie Mili jest ostatni. O dobra, Ajax ostatni.
Dobra, trzecia jest.
Dobra, let's go.
Pawliks.
Ajax, dawaj! Dobrze, Ajax!
Dobra, Pawliks Odpadł.
Dawaj, leć!
Mil jest ostatni.
Nie!
Oj, Mil! Dobra, ktoś ostatni. Ostatni. Dobra, Ajax, ale...
Ale, czy, ale przecież dwie osoby odpadły.
Właśnie chciałem to powiedzieć. Dwie osoby odpadły, dlatego Ajax przechodzi dalej.
Ale dwie osoby odpadły. Let's go! Sytuacja, no dawaj.
Okej, jest, je, dwóch was odpadło i następną konkurencją jest parkour. Ostatnia osoba znowu odpada i ten, kto się wywali do Voida, no w sumie też odpada.
D- do wszystkich do planu A, dodaj.
I raz, dwa, trzy. Już możecie biec. Dobra, na razie Dragon wygrywa. Co jest kuchar na drugim miejscu? Zobaczymy, kto spadnie. Oj. Kafis na ostatnim miejscu. A nie, Mateok jednak na ostatnim. Oj, Kokochowy spadł na sam dół. Oj.
Pierwszy!
Dobra, to to pierwszy, okej.
Bo zrzuciłem kogoś!
Nie, nie
Ej, zrzucił mnie, zrzucił mnie.
Zrzuciłem, no, zrzuciłem.
Bartek spadł.
Cofnij, cofnij. Barteku nie jest...
No, oj.
No tepnij mnie jeszcze raz, tepnij.
Jezu, Mateok i Kokochowy.
No, ej, tepnij, bo jestem na... bo ja zginąłem.
Barteku, Barteku zginął, bo ja go zrzuciłem, myślałem, że się nie da bić i chciałem ten.
No, została was już garstka i trochę za dużo was zostało.
Najtrudniejsze za nami.
Kurde, ja.
<laughs>
Parkour.
Wszyscy są słabi.
Czekajcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
To jest niesamowite, że ja tak daleko doszedłem.
Właściwie też.
To niesamowite, że przeszłam parkour.
Ej, potrzebuję jednej osoby jeszcze, ale dobra.
Kucha... Mówi ci już ktoś, że jesteś giat? Level trzy?
Okej, jest.
Elegancko. Następną konkurencją waszą jest y, sumo.
Essa, wygrywam to.
Kurde, ale ja to nie wiem, muszę to przegrać, nie?
No i dobra.
Bo ja jestem słaby w to.
Pierwszy idzie mój kuchar
Jest nieparzysta ilość osób.
Ja chcę.
i totalnie losowo wezmie, weźmiemy mm, nie wiem kogo. Barteku. Wylosował się, dobra.
Powodzenia, Barteku.
No nie, przegrywam, przegrywam.
Ej, zobaczcie, czy możecie się bić.
Dawaj, Ruchar!
Zobaczcie, hitnijcie się raz.
Ej, ale daj, daj, wiesz, że musi, oni zginą, oni się tam zabiją, musisz dać im regenerację. Daj wszystkim regenerację małpa A na zawsze po prostu.
Nie zabiją się. Okej. Okay. Mamy pierwszą bitwę.
Dobra.
Co to jest?
Kuchar i Barteku.
Kurde.
Barteku, dawaj.
Kuchar cofnij się, na pewno. Dobra, raz, dwa i trzy. Dobra, lecicie.
Lecą,
Kto wygra ten
Oj,
lecą!
ekscytujący pojedynek?
oj, kuchar.
Barteku, jump reset, jump reset.
Do, dokładnie.
Dawaj, dawaj, kuchar.
Kuchar, wypieka, ale nie, odwrócone, odwrócone role, ofiara zmienia się w kata.
O, oj, <laughs> nie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale nagle wyrównana walka, wszyscy są na środku, kuchar dostaje noka mocnego, ale nie, jednak
Wiatr!
O,
Puchar!
Barteku dostaje mocnego noka.
Puchar, dawaj!
dobra. <laughs> Ej, dawaj, kuchar, ej,
Barteku, dawaj,
Kochanie!
dobra.
Barteku, kocham cię, dawaj!
No nie! Kochanie!
Ej, dobra, ej, a to jest...
Dawaj Naruto!
Kutas mi stoi.
Dawaj, kuchar. <laughs> Weźcie się, zepchnijcie ktoś.
Emocje na szybach.
Ej, dobra. Ej, co jest?
Co się dzieje?
Ja rozgrałam sumo na tej wersji przez dziesięć minut, także trochę sobie poczekamy.
Ej, nie, dobra. Plusy mam to.
Dokładnie, zmniejszaj, zmniejszaj.
Oj, niższy, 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 niższy!
Dobra, zmieszam. To każdą bitwę będę zmieszał.
Będziesz musiał to odbudować, ale okej.
Dawać.
Dawaj jeden na jeden platformę.
Okay.
Nie skacz, nie skacz tak, Barteku, nie krytuj, to, to mu zmniejsza kroka, knoka.
Dobra, co jest? Dobra, zmieszam wam znowu.
Zmniejsza, zmniejsza! O mój Boże, ale emocje!
Ej, dobra.
Omega.
O! Czyżby to był koniec, Barteku!
O, dobra, już.
Jednak kuchar!
I teraz Barteku! Nie!
Barteku, dawaj! Dobrze!
Teraz kuchar, kuchar się przegra.
Comeback! Jest!
Dawaj, Barteku!
Nie! Nie!
Barteku, dawaj!
To jest. Uwaga, zmieszam już.
Dobrze! Dawaj go, dawaj go!
Jest!
Jest!
A, kuchar!
Dobrze!
Łatwo? Później było jeszcze kilka mniej istotnych pojedynków, więc przejdźmy od razu do następnej konkurencji.
Było blisko, ale znowu było blisko.
Dajesz to do...
Ojojoj.
Teraz, teraz, jest!
No i dominacja genetyczna.
Nie, najgorzej.
Dobrze!
Meki niestety przegrała i spada do Voida.
Barteku to wygra.
I Dodo
Let's go!
Daję.
wygrał. Weź się. Ej, dobra, gdzie jest Kafis?
Ogólnie ja, ja, na- ja nie trafię
No cześć.
Już wbijam.
nawet w tą tarczę jak coś.
Dobra, dasz.
To by był dobry pomysł.
Kafelek! Kafelek, siema!
Okej, czekajcie.
Kutos.
A skąd ty będziesz wiedział, kto trafił?
No, fajerwerka będzie wystrzelona.
Ale po kolei, czy jak?
No tak.
Tak, po kolei, po kolei.
A, dobra, dobra.
Okej.
I co, kto nie, tra- kto nie trafi, to on odpada?
No, dobra.
Nie no, nie znoszę łuków, nie?
No to G G, chłopaki.
Macie tutaj.
A to G G, to wszyscy odpadniemy.
No tak się to odziedziczyłem.
No, czekajcie.
Je...
Mogę się pożegnać?
Jesteście teraz na tej platformie.
A, sorry, sorry, jeszcze raz, no.
Jesteście teraz na tej platformie i dwadzieścia pięć klatek odtąd macie tarczę i zaraz wam dam łuki. Okej, Dragon, masz cztery próby i zobaczymy, ile razy trafisz. Dobra, dawaj. Okej, jeden,
Ale tryhard.
dwa, dobra, trzy i cztery, dobra.
No. Wszystkie.
Nie no, ja przegrałem już.
Mogę ja, mogę ja.
Kolejna osoba. Dawaj, to do. Jeden. Oj.
Jest!
Dwa. Trzy. I cztery.
Ale trzy strzały były, debile.
Trzy strzały trafione. I dobra.
No trzy, okej.
Barteku, dawaj. Jeden. Drugi trafiony.
To do.
Trzeci trafiony.
Pa.
I czwarty trafiony.
Nie! Ja pisa, proszę, nie.
Jest! Kafis, teraz ty. Jeden.
Ale to, nie, to nie był on, idioto.
A, dobra, <laughs> dawaj. Kafis, teraz ty. Okej, jeden trafiony. Drugi trafiony. Trzeci trafiony.
No to do.
I teraz, no jeszcze jeden, ostatni. Uwaga. Uwaga.
<laughs>
Kafis celuje. Foxeusz.
No to do, chodź tu.
No człowieku, ja nie wiem, bo ja myślałem, że można trzymać w tym samym miejscu, więc...
E, spadłem, pomocy!
<laughs> No niestety.
A to do.
Ale stary, możemy podyskutować?
To do, kocham cię.
Masz spektatora.
No ale stary, co to jest? Oni wszyscy trzymali ten...
Ej, ej, czekaj, czekaj, czekaj. Mam dla ciebie, jestem youtuberem, nie? Uznajmy, że jestem, nie? Raz, dwa, trzy.
Jest! Jest!
<laughs> Dobra.
Brawo!
W czwórkę przechodzicie do finału.
Dobrze to do...
A ostatnia konkurencja polegała na... Jesteście teraz w finałowej konkurencji. Macie tutaj bardzo dużo przycisków, ale tylko jeden z nich przetepa was na górę i uciekniecie z tej otchłani. Niektóre guziki są po prostu puste, a niektóre dają wam negatywne efekty.
Słyszałem.
No chodź, Dragon.
Servin, bo ja oszukałem jakby... Dałem mi łopato, ja oszukałem, gdzie jest prawidłowy guzik. Ez, easy win. Ja wiem, gdzie jest guzik. Nie, no tak naprawdę żartowałem, żartowałem, nie, żartowałem, żartowałem.
Serio? Jest.
A few moments later.
Dobra.
Dobra, tu będzie... Nie, kurde, slownessa dostałem.
Oj. Dobra.
Ej!
<laughs> Dobra, to to wygrał.
Co jest? Wygrałem!
<laughs> To to wygrał. To to wygrałeś całą nagrywkę i teraz możesz się cieszyć grą w Minecrafta.